Czym różni się wskrzeszenie od zmartwychwstania? Szczęść Boże, witam serdecznie i zapraszam na kolejną ucztę przed śniadaniem, ucztę Bożego Słowa, ucztę Bożej Mądrości. Wczoraj świętowaliśmy chwałę nieba. Dzisiaj pochylamy się nad tajemnicą czyśćca. Modlimy się za dusze czyśćcowe, za naszych bliskich zmarłych, którzy jeszcze czekają na zbawienie, na przyjęcie do chwały nieba. Nasze modlitwy, nasze odpusty mogą im w tym realnie pomóc. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, dziękuję Ci za moich przodków, dziękuję Ci za wszelkie dobro, które było ich udziałem, z którego do tej pory korzystam. Dziękuję Ci za moją rodzinę, za moich krewnych. Proszę Cię dla tych, którzy są jeszcze w czyśćcu, o Twoje miłosierdzie. Dobry Boże, przyjmij moje modlitwy, odpusty. To wszystko, co ofiaruję za moich bliskich zmarłych, także za tych, o których już nikt nie pamięta w modlitwach, aby ta modlitwa była wyrazem mojej miłości, aby ta modlitwa była uczynkiem miłosierdzia, aby ta modlitwa przyjęła, została przyjęta przez Ciebie i zaowocowała dla dusz czyśćcowych wiecznym szczęściem. O to się modlę przez wstawiennictwo Matki Najświętszej Bramy Niebios. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A teraz zapraszam do wysłuchania Ewangelii z drugiego listopada, chociaż dzisiaj mamy niedzielę, to liturgia słowa jest z drugiego listopada i też zaznaczam, że mamy do wyboru trzy formularze liturgii słowa, trzy rodzaje czytań i Ewangelii i ja wybieram jeden z nich, dlatego też w kościołach, moi drodzy, możecie się spotkać dzisiaj z różnymi tekstami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Gdy Maria, siostra Łazarza, przyszła do miasta, gdzie był Jezus, ujrzawszy go, upadła mu do nóg i rzekła do niego: Panie, gdybyś tu był, mój brat by nie umarł. Gdy więc Jezus ujrzał, jak płakała ona i Żydzi, którzy razem z nim przyszli, wzruszył się w duchu, rozrzewnił i zapytał: Gdzie go położyliście? Odpowiedzieli mu: Panie, chodź i zobacz. Jezus zapłakał, a Żydzi rzekli: Oto jak go kochał. Niektórzy z nich powiedzieli: Czy ten, który otworzył oczy niewidomemu, nie mógł sprawić, by on nie umarł? A Jezus ponownie, okazując głębokie wzruszenie, przyszedł do grobu. Była to pieczara, a na niej spoczywał kamień. Jezus rzekł: Usuńcie kamień. Siostra zmarłego, Marta, rzekła do niego: Panie, już cuchnie, leży bowiem od czterech dni w grobie. Jezus rzekł do niej: Czyż nie powiedziałem ci, że jeżeli uwierzysz, ujrzysz chwałę Bożą? Usunięto więc kamień. Jezus wzniósł oczy do góry i rzekł: Ojcze, dziękuję Ci, żeś mnie wysłuchał. Ja wiedziałem, że mnie zawsze wysłuchujesz, ale ze względu na otaczający mnie lud to powiedziałem, aby uwierzyli, żeś Ty mnie posłał. To powiedziawszy, zawołał donośnym głosem: Łazarzu, wyjdź na zewnątrz. I wyszedł zmarły, mając nogi i ręce powiązane opaskami, a twarz jego była zawinięta chustą. Rzekł do nich Jezus: Rozwiążcie go i pozwólcie mu chodzić. Wielu więc pośród Żydów przybyłych do Marii, ujrzawszy to, czego Jezus dokonał, uwierzyło w Niego. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. To powiedziawszy, zawołał donośnym głosem: Łazarzu, wyjdź na zewnątrz. I wyszedł zmarły, mając nogi i ręce powiązane opaskami, a twarz jego była zawinięta chustą. Czym różni się wskrzeszenie od zmartwychwstania? Mamy takie dwa terminy. Wskrzeszenie jest opisane właśnie w tym dzisiejszym fragmencie Ewangelii, fragment z Ewangelii według świętego Jana, czyli wskrzeszenie to jest przywrócenie kogoś zmarłego do życia, ale na chwilę, bo ten zmarły i tak za jakiś czas umrze. Czy to w wyniku choroby, wypadku, czy w wyniku śmierci naturalnej. Wskrzeszenie nie daje ciągłości życia. I też tym symbolem tego, że to jest na chwilę powrót do życia ciała ludzkiego, bo dusza jest nieśmiertelna, wyszedł zmarły, mając nogi i ręce powiązane opaskami, a twarz jego była zawinięta chustą. Czyli mamy te elementy związane z tym pochowaniem do grobu i widzimy, że to go w jakiś sposób jeszcze krępuje. Czyli to jest jeszcze mm, przywiązane, przymocowane do ciała Łazarza. Te właśnie chusty, te e, opaski pogrzebowe. Śmierć przylega do człowieka, chociaż został na chwilę przywrócony do życia. I to jest wskrzeszenie. Natomiast zmartwychwstanie, co mamy w przypadku Pana Jezusa, jest już powrotem do życia na zawsze. I Pan Jezus nie wychodzi z opaskami, z chustą, to zostaje całun, całun turyński, całun został w grobie, bo gdy tam apostołowie przybyli, zobaczyli płótno i chustę. Zobaczyli to w grobie, a Pan Jezus już jest zupełnie in, inaczej funkcjonuje, inaczej jest odbierany. Maria go od razu nie, roz, nie poznaje, po chwili go rozpoznaje, tak samo apostołowie poznają, nie poznają, czyli to ciało już jest uwielbione, chwalebne, przebóstwione, ale jest to ciało Pana Jezusa, prawdziwe ciało, bo gdy spożywa z apostołami posiłek, to to z niego gdzieś tam nie wylatuje, jak z jakiegoś ducha, z hologramu, nie przelatuje przez niego, normalnie je i oni to widzą. Jest to ciało przebóstwione, przemienione i zmartwychwstanie już jest na zawsze. Zmartwychwstanie daje pełnię życia, które się nie kończy. I moi drodzy, oczywiście czasami modlimy się o zdrowie. Są tacy, którzy modlą się o wskrzeszenia swoich bliskich. Są tacy, którzy mówią, że słyszeli gdzieś o wskrzeszeniach, że gdzieś widzieli. Być może i tak, ja tego nie kwestionuję, ponieważ nie można ograniczać działania Bożej łaski, ale pamiętajmy, że i tak to wszystko jest na chwilę. Pięknie, jeżeli ktoś z naszych bliskich byłby wskrzeszony. Wielki znak, wielka łaska, ale i tak za jakiś czas na nowo trzeba byłoby przeżywać pogrzeb i odejście tej osoby.
Oczywiście można tutaj na wiele też aspektów podejmować dyskusję, ale to, co jest dla nas najważniejsze, to spojrzenie w wieczność. My tak naprawdę jesteśmy przeznaczeni i powołani do wieczności. Nasza Ojczyzna jest w niebie i Pan Jezus przygotował dla mnie, dla Ciebie, dla nas wszystkich tam miejsce. I to od nas zależy, czy z tego skorzystamy. A na pewno te rozważania, rozważanie Bożego Słowa, zagłębianie się w te treści jest wielkim krokiem do tego przepięknego miejsca. I niech Twoją odpowiedzią na to dzisiejsze słowo będzie komentarz: Panie, okaż miłosierdzie zmarłym. Panie, okaż miłosierdzie zmarłym. Zachęcam do polajkowania, do udostępnienia. Zapraszam dzisiaj na wieczornik i jutro na ucztę przed śniadaniem. I tutaj za chwilkę pojawi się też wczorajszy wieczornik na temat tego, dlaczego Mojżesz miał taki autorytet. Na cały dzień. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Szczęść Boże i do zobaczenia.